Siemaneczko. Dzisiaj o kolejnym z patentów do osiągnięcia karpiowego sukcesu. Moi drodzy, obserwacja wody. Tam, gdzieś w oddali, wygrzewają się karpie. Udało się je zlokalizować na tym zbiorniku. Teraz tylko sposób na to, żeby się schyliły. Jest słoneczko, więc może muszą wygrzać te swoje stare kości, ale wieczorem na całej wodzie są tylko tutaj. A więc coś jest w tym miejscu. To kolejny z patentów do osiągnięcia karpiowego sukcesu. Wytypowanie miejsc bytowania, żerowania ryb. Moi drodzy, po cichutku. Teraz tylko determinacja, upór i wiara. Wiara w to, że w końcu schylą się po nasze przynęty. Nie macie co robić, zasuwajcie nad wodę.